Cześć Ewelina.
Cześć.
Szybkie, konkretne pytanie mam do ciebie, bo już wkrótce na naszym serwisie będziemy mieli taką płachtę gwiazdę o emeryturach. Jak ty się zabezpieczasz na ten e, czas, czyli na jesień życia?
Bardzo ci dziękuję za tak miłe przyjęcie. Mam już aż trzydzieści sześć lat, także ta emerytura się zbliża wielkimi krokami.
Konkretnie, konkretnie.
Wiesz co, konkretnie to ja się, no niestety mam taki zawód, że ciężko jest się jakkolwiek zabezpieczyć, ponieważ ja pracuję głównie na umowę zlecenie lub też y, umowę o dzieło. A jak wiadomo, no y, składki są raczej odprowadzane, gdy ma się umowę o pracę. W moim zawodzie jest z tym ciężko, ponieważ nie pracuję w teatrze, tylko w serialach, w filmach. Natomiast dzięki Bogu udaje mi się zbierać skrupulatnie pieniądze na konto i mam taką cichą nadzieję, że gdzieś tam, jak już będę u schyłku, mam nadzieję, że dożyję, ale jak już będę u schyłku mojej pracy, chociaż powiem ci, że ja bym chciała pracować całe życie, bo, bo to jest zawód, który ja kocham i nie wyobrażam sobie w wieku osiemdziesięciu lat odejść.
Mhm.
Mam nadzieję, że zdrowie mi pozwoli i że będę mogła pracować caluteńkie życie, jak między innymi Irena Kwiatkowska. Natomiast gdzieś tam staram się rzeczywiście odkładać te pieniądze na koncie. E, nie jestem osobą rozrzutną. E, nie chodzę po sklepach, nie kupuję bez sensu ciuchów, e, jedzenie mam w barterze. Także <laughs>
Dobra, a dlaczego w ogóle w świecie aktorów są umowy o dzieło i zlecenie? Skąd to się wzięło? Jak wy jako aktorzy na to reagujecie? Bo to nie zabezpiecza was na przyszłość w żaden sposób.
owszem, natomiast, no natomiast wiesz, każdy serial, e, tutaj się liczy oglądalność. Jak oglądalność spada, no to wiadomo, że serial spada, więc podpisujemy umowy z sezonu na sezon.
Mhm.
Jak tylko jest dobra oglądalność, no to podpisujemy umowę na kolejny sezon i to jest znowu umowa o dzieło, czyli o wykonanie po prostu e, całości tego sezonu. No i no, trudno jest e, o umowę o pracę, bo musielibyśmy z serialem podpisać umowę na jakieś pięć dziesięć lat, no a żadna stacja chyba nie podejmie się takiego, takiego wyzwania.
Ryzyka, żeby Ewelina miała umowę e, <laughs> o pracę.
Wiesz co, ja ci powiem, że kurczę, tak myślę sobie, już kręcimy serial sześć lat bitych, niedługo będzie siedem i myślę, że ten serial jeszcze trochę poleci. No ale jest to ryzyko, jeszcze w dzisiejszych niepewnych czasach jest to duże ryzyko, więc, więc jakby tylko stacja chciała na umowę o pracę, ja <laughs> bardzo chętnie.
A mnie bardzo zastanawia, czy to, że macie umowę o dzieło, zlecenie przekłada się jakoś na kasę, bo od umowy o pracę dużo się obcina, a macie więcej dzięki temu, że to jest taka forma zatrudnienia?
Tak, owszem.
Tyle dobrego, uspokoiłaś mnie, uspokoiłaś mnie.
<laughs> Tak, możemy, możemy sobie rzeczywiście e, gdzieś tam, bo moglibyśmy te składki sobie odkładać na własną rękę. E, tylko wiesz, jakby naprawdę o, od wielu, wielu lat, odkąd pracuję i widzę, jak te emerytury potem się kształtują. No niestety, no, czasem dla aktorów, słyszałam ostatnio, już nie będę mówiła nazwiska, ale jednej aktorce wyszło siedem pięćdziesiąt cztery miesięcznie, więc jak pomyślę e, o tym, że siedem pięćdziesiąt cztery miałabym mieć miesięcznie odprowadzając sobie składki, to chyba jednak wolę zacisnąć pasa i trochę poodkładać na, na takie moje zamknięte konto, które mam. Ono jest na czarną godzinę, ja z tego konta nie biorę pieniędzy.
Mhm.
I jeśli kiedykolwiek nadejdzie taka sytuacja, czy to będzie emerytura, czy jakaś nagła sytuacja w życiu, czy jakieś problemy zdrowotne, tfu, tfu, odpukać, To, to myślę, że te pieniądze dużo bardziej mi się przydadzą i będzie ich więcej niż, niż takie odkładanie przez ZUS.
I będziesz mogła sobie wyciągnąć w danym momencie, a mnie zastanawia, jaka kwota daje ci bezpieczeństwo, jaką kwotę chciałabyś mieć w wieku pięćdziesięciu lat?
Dokładnie.
Nie, czekaj, kiedy się idzie na tę emeryturę?
E, sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt pięć?
Dobra, to jaką kwotę chciałabyś mieć w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, żeby czuć się bezpiecznie na przyszłość? Tak możesz sobie pomarzyć, nie? Taki strzał.
Nie no, taka, taka jaką mam teraz na koncie, to mi wystarczy.
Jezus, no dobra, na te lata tamte przyszłe? Aż to powyżej pół miliona?
No wiesz co, no nie planuję, nie planuję jakby e, tych pieniędzy wydawać, więc mam nadzieję, że ich będzie jeszcze więcej.
Mhm.
E, ale ja naprawdę, naprawdę potrafię oszczędzać. Może nie wyglądam, ale nie <laughs> jestem osobą, która wydaje pieniądze na pierdoły. Ja nienawidzę wydawania pieniędzy na pierdoły. Uważam, że naprawdę nie, przede wszystkim nienawidzę lądować z zerem na koncie. Dla mnie życie od miesiąca do miesiąca, a wiem, że jest wiele takich osób, to jest strasznie trudne.
Mhm.
Ja wolę zacisnąć pasa, tak jak mówię, zrezygnować z pewnych przyjemności, ale dopiero jak mam ileś tam tych zer na koncie, to mogę sobie powiedzieć, okej, teraz bez problemu mogę jechać na wakacje. Natomiast jak to jest poniżej, załóżmy, taka przykładowa kwota, poniżej dziesięciu tysięcy, nie.